Cześć, dzisiaj zrobimy taką bransoletkę. Zrobię ją na krośnie. Najpierw robimy X-a. Potem, robi, potem zakładamy jedną normalnie i potem drugą. Potem biorę haczyk i przeplatam. Nakładam jeszcze jedno i przeplatam. Nakładam jeszcze jedno i przeplatam. I przeplatam tak długo, aż nie uplecie się bransoletka. Wcześniej już uplotłem bransoletkę i pokażę Wam, jak zrobić zakończenie. Jak są dwa, to przeplatamy i robimy, żeby było jedno. Potem wkładamy na jedno, bierzemy haczyk i nakładamy. O, tak. Potem zdejmujemy i nakładamy z drugiej strony haczyk. O, tak. I bransoletka gotowa.